A tam mi się to bardzo spodobało. Jakby czułem tego ducha zawodów, ten entuzjazm, to niepowtarzalne uczucie, kiedy wbiegasz na metę. I pomyślałem sobie, że chciałbym zrobić pełnego Ironmana. A dla mnie bardzo ważna jest taka wytrwałość i lubię przekraczać swoje granice w różnych aspektach swojego życia. To stwierdziłem, że ten Ironman to jest dla mnie coś, na tamten moment było niewyobrażalnego, bo ta 1/8 była faktycznie dla mnie wtedy trudna. I ja stwierdziłem, okej, zrobiłem 1/8, no to zrobię pełnego, ale potrzebuję czasu i potrzebuję na pewno zespołu, żeby się do tego przygotować.
Mhm.
I stwierdziłem, że to będzie dla mnie bardzo duża nauka tego, jak w sporcie od praktycznie zera, czyli od tego, gdzie w triatlonie nie wiedziałem nic na ten temat, do pokonania pełnego dystansu Ironmana, który no jest takim, można powiedzieć, jednym z najtrudniejszych wydolnościowo sportów, które można zrobić.
Sportów, tak.